Watch out, I'm coming for ya. And it will feel like it's a dream coming true. Don't mind, I already knew. You dropped that gorgeous, but you don't have a clue.
Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Właśnie nagrywałam dla was podsumowanie tego filmu i zakończenie tego vloga i zorientowałam się, że byłam chyba tak zaaferowana tym biurem i tym wszystkim, że zapomniałam się z wami przywitać. Także dzień dobry, witam się z wami w kolejnym filmie i zapraszam was do oglądania tego vloga. Jedziemy robić biuro. Przyszły wczoraj wszystkie meble, także teraz lecę do biura właśnie i będziemy wszystko składać. Znaczy, tych mebli jest bardzo mało, dlatego będziemy składać je sami. Nie ma tutaj potrzeby. Czekajcie, bo próbuję jedną ręką otworzyć auto. Dobra, udało mi się. Nie ma tutaj potrzeby, żeby... Fuck, otworzyłam też bagażnik. Nie ma tych mebli dużo, dlatego nie wzywamy żadnych fachowców ani nic takiego, bo tak naprawdę z takich stricte, stricte mebli, no to mamy stół i mamy krzesła. Fajnie, nie mogę się już doczekać, bo wydaje mi się, że będzie to wyglądać naprawdę dobrze. O nie! To Martyna jechała tutaj wczoraj ze mną i ustawiła nawiew na chyba 7. Ale dzisiaj, słuchajcie, jest piękna pogoda, w końcu nie pada deszcz, jest piękne słońce. Ja zauważyłam, że zawsze jak wchodzę do auta i coś do was gadam, to komentuję pogodę. Słuchajcie, warto też na samym początku zaznaczyć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest dekoracja domu. I to też stamtąd zamówiłyśmy wszystkie praktycznie rzeczy do naszego biura. Będę miała również dla was kod, więc jeżeli czymś się zainspirujecie, jeżeli coś wam się spodoba, to będziecie mogli sobie to kupić w niższej cenie. Pokażę wam już wszystko, jak to wygląda. Najpierw będziemy wszystko składać, ponagrywam wam taki mały backstage, jak to wszystko u nas wygląda. A tymczasem, moi drodzy, ja lecę i oczywiście zapraszam was do oglądania tego filmu i do spędzenia tego dnia ze mną. Ostatnio cały czas słucham tej piosenki, tak mi się podoba, jest taka pozytywna i taka fajna. Muszę wam ją w ogóle wrzucić na Insta, bo wiem, że wy bardzo lubicie, jak ja wam wrzucam muzę <laughs> taką, której słucham. Ja słucham przeróżnej muzyki, ale ten kawałek jest naprawdę dobry. Przeszło mi na kawałek dalej, ale ten też jest fajny, jakbyście chcieli się zainspirować. Dobra, wchodzę do biura.
You want me sometimes and then you don't. You thought I would stay, well then I won't. Don't wanna keep you around anymore. You're no longer the light I used to know. You want your life to be an open door. Don't wanna tie yourself down, afraid of getting bored. You're like those pretty people who disappear in smoke.
Zaczęliśmy oczywiście od rozpakowania wszystkiego i zobaczcie, jakie piękne. Zamówiłam też trochę dodatków tutaj. Robimy, moi drodzy, test krzesła. No fajnie. Fajnie, że zielone wzięłyśmy, co? Jednak to był dobry pomysł.
Piękne są, bardzo ładne.
Miał być czarny, ale Ewa powiedziała, że może jednak weźmy jakiś kolor, bo będzie tak smutno i super to było. Zaraz Wam pokażę, bo jeszcze tutaj nie do końca wszystko urządziłyśmy, ale idziemy spryskać lakierem do włosów wszystkie trawy, które zamówiłyśmy, ponieważ jak się ich nie spryska, to niestety się z nich sypie, ale to jest fajny tip, o którym Wam już kiedyś mówiłam, że wystarczy je naprawdę mocno obficie spryskać lakierem do włosów. Ja w ogóle teraz kupiłam jakiś taki mega mocny 5+. I wtedy na długo nic totalnie się z nimi nie dzieje i cały czas wyglądają dobrze.
No ale super, bo popatrz, już nie leci.
No tak, nie leci, no. Musicie naprawdę tego lakieru, no konkret, nie żałować. I to wtedy zasycha i po prostu ma taką sztywną formę i polecamy Wam to robić na zewnątrz. Słuchajcie, zamówiłam też coś takiego. W przypiętym komentarzu będziecie mieć linki do wszystkich tych produktów, które wybrałyśmy. Ale zobaczcie, jakie to jest piękne, inne zupełnie niż ta trawa i będzie fajne na stół. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jestem po prostu zauroczona tym. Na stronie dekoracji domu macie też dużo takich akcesoriów do łazienki. My sobie zamówiłyśmy tylko taki dozownik na mydło, ale jeżeli Wy potrzebujecie odświeżyć swoją łazienkę, to naprawdę jest tam bardzo, bardzo duży wybór takich rzeczy.
Hold on, it's slipping through your hands, and I won't try to understand. It's all gone, it's all gone. Under your command, under your command. Oh, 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 you can't hold on. It's slipping through your hands, and I won't try to understand. It's all gone, it's all gone.
Tak to, moi drodzy, wygląda. Tutaj Wam pokazuję tylko część biurową, nie będę Wam pokazywała części magazynowej, ponieważ to jest ta część, którą właśnie urządzałyśmy. Tutaj mamy taką przestrzeń do pracy, mamy duży stół, krzesła, oczywiście jakieś dekoracje, zegar na ścianie, lampę. Tutaj mamy stół, który ma taką imitację marmuru, przepiękny on jest, w ogóle bardzo nam się on podoba i do tego wybrałyśmy wazon, który idealnie tutaj pasuje. No i ta dekoracja, którą się już zachwycałam, bardzo, bardzo ładna. Świeczka oczywiście <laughs> Twinkle. Tutaj wszystkie te dodatki, również ten pojemnik na chusteczki jest oczywiście ze sklepu Dekoracja Domu i pamiętajcie o kodzie EWA15, o którym Wam jeszcze będę przypominać. I tutaj słuchajcie, jeżeli chodzi o ten stół, przede wszystkim chciałyśmy wybrać stół, który będzie mieć czarne nogi i krzesła, które będą mieć czarne nogi, tak żeby to wszystko wyglądało spójnie z dodatkami, z tym zegarem, który tutaj jest, nawet ze statywem czy z tą lampą. Tutaj mamy taką przestrzeń, zaraz Wam opowiem, do czego ona nam będzie służyć, ale nie wiedziałyśmy, że ten stół ma takie genialne nóżki.
On ma takie nóżki, które się ruszają I dostosowują do podłogi. Nie będziecie miały takiej sytuacji, w której ten stół będzie Wam się po prostu bujał.
No to jest zajebiste.
Tak, i te wszystkie nóżki właśnie, one tak ruszają się tutaj, znaczy no w tej chwili się nie ruszają, ale zanim się je postawi, się ruszają.
Tak, on jest bardzo w ogóle stabilny i on przepięknie wygląda z tymi krzesłami. I jak już jesteśmy, słuchajcie, przy krzesłach, zdecydowałyśmy się na krzesła w kolorze zielonym. Ewa Wam zaprezentuje, <laughs> że krzesło jest bardzo wygodne, naprawdę bardzo wygodne.
Tak, ja mam chyba bardzo jest wygodne.
I wylała nam się już woda na to krzesło.
Tak, i nie została nam żadna plama na krześle, ale jest bardzo, bardzo, bardzo wygodne.
No, to jest super. Tak, my już tutaj wczoraj pracowałyśmy. Tutaj właśnie będziemy ustalać kolekcje, projekty, kolory, podejmować wszystkie najważniejsze decyzje, także to jest <laughs> bardzo ważne miejsce, jeżeli chodzi o naszą markę. Zdecydowałyśmy się finalnie na krzesła w kolorze zielonym. Na początku planowałyśmy krzesła w kolorze czarnym. I teraz z perspektywy czasu myślę, że to była bardzo dobra decyzja, że jednak te krzesła są zielone, ponieważ tak fajnie to rozjaśniło w ogóle tą przestrzeń i dały taki fajny akcent.
Energię.
Taką energię fajną dały, dokładnie. I ten odcień tego zielonego też jest przepiękny, bo to jest, słuchajcie, taka typowa butelkowa zieleń. Krzesła są welurowe, mają takie pikowane obicie. Jeżeli chodzi o ten wazon, to wybrałyśmy takie dwa wazony. Tutaj mamy taką dekorację na stole i tam jeszcze na naszej ściance do nagrywek i zdjęć mamy drugi wazon identyczny, ponieważ te wazony bardzo nam się spodobały. Tutaj mamy też taką czarną podstawkę właśnie na świeczkę i ten wazon również jest z dekoracji domu. I idę, słuchajcie, do lampy, która jest po prostu, no mega jest. <laughs> To jest taka lampa w stylu retro, ona w ogóle daje naprawdę ładne światło. Ja kupiłam też do niej taką ciepłą żarówkę, zauważyłaś? Bardzo naprawdę ładnie to wygląda.
Jeszcze wyłączę Ci.
No dawaj, robimy prezentację. Uuu, yes.
I można nią regulować, więc możemy sobie ustawiać.
Tak. Tak naprawdę my tą lampę kupiłyśmy w celach takich bardziej dekoracyjnych, ale myślę, że ona też będzie fajna nawet do pomieszczenia, bo daje naprawdę ładne światło i ma bardzo taki fajny kolor, jest ogólnie w stylu takim bardziej retro, ale świetnie wygląda razem z tym zegarem.
Dekoracyjnie.
To jest taki klasyczny, metalowy, czarny zegar. Tutaj postawiłyśmy na prostotę, ale też uważam, że fajnie się skomponował i ten zegar, słuchajcie, i ta lampa razem z czarnymi nogami stołu i właśnie czarnymi nogami krzeseł.
Wiesz, co jeszcze jest jeszcze fajne w tym zegarze? Że to jest taki prawdziwy zegar, bo bardzo często się zdarza, że takie zegary to jest po prostu atrapa. A tutaj faktycznie mamy
Tak, tak. Ja tego nie wiedziałam i miałam taki mały zawał, bo rozpakowuję to Ewa tak, Ewa, a to jest atrapa? A ja tak, ups, nawet tego nie sprawdziłam. <laughs> Ale to jest właśnie prawdziwy zegar, także tak jak Ewa powiedziała, to jest też duży plus. Na samym początku w ogóle, jak planowałyśmy tutaj, jak urządzimy to biuro, to stwierdziłyśmy z Ewą, że no postawimy tutaj może dwa biurka, no wiecie, żeby tak było jak w takim typowym biurze, a potem właśnie nas tak olśniło, że przecież będziemy to wszystko ustalać razem, że potrzebujemy po prostu pięknego stołu, krzeseł i takiego klimatu, no dokładnie takiego jak zrobiłyśmy. Naprawdę super nam się tu pracuje i to było też bardzo dobre rozwiązanie, że właśnie zdecydowałyśmy się na taki duży stół, poza tym zawsze jak ktoś do nas tutaj przyjdzie, to będziemy mogły go pięknie tutaj ugościć pyszną kawką.
I zrobiła nam się taka tutaj kreatywna przestrzeń.
Tak, zrobiła nam się tutaj taka fajna, kreatywna przestrzeń, naprawdę. I przechodzimy do drugiej części. Słuchajcie, tutaj zaaranżowałyśmy taką przestrzeń typowo pod nagrywki, pod zdjęcia, pod wszystkie nagrania typu mierzymy, prezentacje nowych kolekcji i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jeszcze musimy zakleić tą listwę, która jest brązowa. Natomiast mniej więcej będzie wyglądało to tak. Postawiłyśmy na totalny minimalizm, ponieważ tutaj najważniejsze będzie modelka, będą produkty, a nie to, co się dzieje dookoła. Natomiast chciałyśmy tutaj stworzyć taki styl trochę boho, stąd też trawy. Takie trawy ja mam w domu i te trawy bardzo lubię. Uważam, że one dają bardzo, bardzo fajny klimat. Ło, ale spryskany lakierem. I tutaj tak samo jest wazon, to jest dokładnie taki sam wazon, jak mamy na stole. A do tego wybrałyśmy takie trzy kosze. Być może tutaj coś jeszcze w tych koszach się pojawi, może jakaś roślina, tego jeszcze nie wiemy. Nie wiemy, czy rośliny to przeżyją. Mnie i ciebie. My nie mamy ręki do roślin po prostu, ale bardzo byśmy chciały, chociaż mamy też piękny widok, słuchajcie, jak widzicie za oknem i mamy tutaj bardzo dużo zieleni za oknem, więc ta zieleń nam troszeczkę rekompensuje brak zieleni w środku, chociaż nie, oszukuję, mamy tu jednego kwiatka, zobaczcie. Mamy tutaj takiego jednego kwiatuszka, Ewa go przyniosła z domu i to jest nasz kwiatek biurowy, jedyny. Także jeżeli chodzi tutaj o to miejsce, to tak ono wygląda. Jest naprawdę bardzo proste. Biała ściana, kosze, <laughs> wazon, trawa i tyle, jasna podłoga. Jeżeli chodzi o tą podłogę, bo mogą się pojawić pytania, to jest takie zwykłe linoleum.
Z jakiegokolwiek budowlanego sklepu, sprzedawane na metry.
Po prostu położyliśmy to tutaj, żeby, no wiecie, wszystko ładne, spójne. Musimy tylko jeszcze ogarnąć tą listwę, żeby się nie odznaczała. Bardzo fajne też, słuchajcie, są te kosze. Bardzo porządnie zrobione. Podoba mi się to wykończenie tutaj. I te kosze będą też fajne, po prostu nawet jako dekoracja do salonu, do sypialni, jako miejsce do przechowania, czy jako osłonka na kwiatek. Też wydaje mi się, że taki kwiatek w takiej osłonce wyglądałby super. Na oknach tutaj na tych dwóch pierwszych będą też takie mleczne rolety zaciemniające, tak żeby nam naturalne światło nie wpadało aż tak jak teraz, ponieważ głównie tutaj będziemy posługiwać się lampą. Mamy lampę, która naprawdę daje piękne, naturalne światło, ale rolety nam pewnie przyjdą za kilka dni, ponieważ dopiero wczoraj je zamówiłyśmy. No i o tej przestrzeni tutaj chyba już nie ma co więcej gadać, bo tak jak widzicie, jest bardzo minimalistyczna, bardzo prosta. Jestem też ciekawa, jak to będzie potem wyglądało w praniu na tych wszystkich nagrywkach, bo to, co wy teraz widzicie, to jest oczywiście bez światła i tak dalej, i tak dalej, jak będzie zaklejona ta listwa. Będzie tutaj piękne światło, biała ściana i te dekoracje, wydaje mi się, że naprawdę będzie to wyglądać dobrze. Tak się to, moi drodzy, prezentuje. Po drugiej stronie, czyli dokładnie za tym, co teraz widzicie, mamy tą część magazynową, której Wam nie pokażemy teraz, bo jest tam dosyć spory <laughs> bałagan na razie. Mamy też fajnie, że mamy rozdzielone te dwie części. I tutaj mamy właśnie tą część biurową, część na nagrywki, a za nami ciągnie się tam część magazynowa, gdzie mamy wszystkie nasze produkty, stanowisko do pakowania i tak dalej, i tak dalej. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba, jak Wam się podobają kolory. Ja jestem na maksa już ciekawa, jak tutaj te nagrywki będą wychodziły.
Takiego miejsca właśnie jak to, no brakowało nam, także bardzo się cieszę, że udało nam się to zrobić. Ja teraz, słuchajcie, się na chwilę z Wami będę żegnać, a my z Ewą siadamy i ustalamy kolejne rzeczy dotyczące nowej kolekcji. Jesteśmy na maksa zadowolone. To jest zupełnie inny level, wiecie, mieliśmy wcześniej takie no zwykłe, proste biuro, takie typowo robocze i tak dalej, natomiast teraz to jest takie nasze miejsce. Wczoraj już tam pracowałyśmy i no super, naprawdę, bardzo, bardzo jesteśmy szczęśliwe i dumne, słuchajcie, z tego, jak nasza marka się rozwija. Nasza marka miała premierę 5 grudnia w moje urodziny i no nie powiem, że już za moment, no ale zbliżamy się do naszej pierwszej rocznicy i myślę, że naprawdę jak na tak krótki czas osiągnęłyśmy bardzo dużo. I jestem bardzo dumna też z tego, co tworzymy, jestem dumna, że wkładamy w to tyle pracy i ta praca przynosi efekty. Z tego miejsca też oczywiście bardzo dziękujemy za współpracę i tutaj też warto przypomnieć o kodzie EWA15, który działa dla Was na wszystkie produkty, które nie są przecenione. W sklepie Dekoracja Domu macie naprawdę mnóstwo produktów i z kategorii dekoracyjnych, i meble, i właśnie takie rzeczy do biura, do pokoju dziecięcego, do ogrodu, do łazienki. Naprawdę wybór jest bardzo, bardzo duży. Dlatego myślę, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Macie też tam przeróżne style. Zresztą mogliście to zobaczyć nawet teraz, po tym jak my urządzałyśmy nasze biuro. Macie też bardzo dużo tam fajnych rzeczy takich w stylu boho. Naprawdę warto wejść, zobaczyć. Kod EWA15. A wracając do tematu biura, to nasunęło mi się takie przemyślenie, które chcę Wam powiedzieć, że no po prostu zawsze warto wierzyć w swoje marzenia, zawsze warto wierzyć w siebie, nie warto się poddawać, nie bać się realizować tych marzeń i cisnąć, pracować, naprawdę, bo ciężka praca zawsze się opłaca i nie ma nic fajniejszego niż jak widzicie realny efekt, jaki Wasza praca daje i takie uczucie takiego spełnienia, takiej satysfakcji. Ja na przykład mam takie uczucie, jak czytam wiadomości od Was, jak odbieracie nasze produkty, jak piszecie mi, że dresy są świetne, że sukienka jest piękna, że nigdy tak kobieco się nie czułyście jak w niej. Wasze opinie i każde wasze zamówienie jest dla mnie takim motorkiem, że jeszcze bardziej mi się chce. Dlatego bardzo, bardzo Wam też za to dziękuję, że jesteście, że zamawiacie nasze produkty, że dzielicie się opiniami. Naprawdę mamy super klientki. Cieszę się, że udaje nam się generować taki obrót, że możemy cały czas inwestować, możemy poszerzać nasz asortyment, możemy naprawdę robić fajne rzeczy i nasza marka może się tak szybko rozwijać. To jest super, naprawdę. A teraz, moi drodzy, będę się żegnać. Dziękuję Wam bardzo, Benji, odejdź. Nie, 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 tu. Chodź, tu chodź. Jak mi rozwalisz statyw, chodź. Chodź tu, dziadu jeden, no nie chcę iść. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia komentarzy. Napiszcie, jak Wam się podoba biuro i buziaczki całuję. Do zobaczenia. A Boże, synu, proszę Cię. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Mua, pa!
Watch out, I'm coming for ya. And it will feel like it's a dream coming true. You're mine, I already knew. You dropped that gorgeous, but you don't have a clue.